Moi kochani, święta tuż, tuż. Myślę, że być może już szykujecie prezenty, już sprzątacie, być może już choinka czeka na to, żeby niedługo była ubrana i w sercach już jest klimat Bożego Narodzenia, ale jeszcze trochę. I w tym klimacie dzisiaj możemy odczytać tą przepiękną Ewangelię o tym, jak Maryja biegnie do Elżbiety. Maryja, która już jest mamą Pana Jezusa, Pan Jezus już rozwija się pod jej sercem. Maryja jest pełna Boga i tak się cieszy z tego, że Jezus już jest obecny w jej życiu, że nie może tego zatrzymać dla siebie i biegnie do Elżbiety. I słuchajcie, nie biegnie za róg domu, za róg ulicy, ale wybiera się w podróż mniej więcej 150 kilometrów. To była długa droga i najprawdopodobniej Maryja przeszła to na piechotę, czyli taka porządna pielgrzymka. I Maryja czyni ten prezent swojej kuzynce Elżbiecie, która też czeka na dziecko, która też będzie mamą, aby jej pomóc, bo jest dużo starsza od niej, aby się o nią zatroszczyć. I tutaj Maryja pokazuje nam taką piękną rzecz. Ile razy czynimy coś dobrego dla drugiego, zauważamy jego potrzeby, chcemy być blisko, chcemy pomagać, tyle razy Pan Bóg staje się obecny wśród nas. Bo co się dzieje? Elżbieta jest napełniona Duchem Świętym i błogosławi Pana Boga. Maryja, widząc radość Elżbiety, zaczyna śpiewać swoją pieśń uwielbienia. W tym domu wszyscy się cieszą. Dlaczego? Bo wszyscy się kochają. Więc zadanie na dziś. Bądź bardzo uważny, bądź bardzo uważna, aby zobaczyć, czy ktoś z Twoich najbliższych dzisiaj nie jest bardzo utrudzony i nie potrzebuje Twojej pomocy. Może trzeba pomóc przy sprzątaniu, może trzeba zająć się młodszym rodzeństwem, może trzeba wyjść do sklepu i jeszcze coś kupić. Może jeszcze o coś innego poproszą Was rodzice, czy dziadkowie, czy któreś z rodzeństwa. Bądź dzisiaj jak Maryja. Właśnie dlatego, że kochasz Jezusa jak Ona, pomagaj, bądź i wnoś poprzez Twoją pomoc radość. A zobaczysz, jak pięknie te święta będą przeżyte. W jak wielkiej bliskości, rodzinności i w klimacie miłości. I już teraz życzę Wam, aby te święta były naprawdę piękne, pełne Jezusa, pełne rodzinności, pełne miłości, zdrowia i tego, czego najbardziej pragniecie.